Wiosna nadeszła szybko, na polskich drogach pojawili się motocykliści, w tym także z rawickiej grupy Rawmoto i to właśnie ich dzisiaj będziemy przepytywać, jak zarażają swoją pasją do jednośladów innych mieszkańców Rawicza i regionu. Witam serdecznie. Chciałem się zapytać na początek, skąd pomysł na utworzenie grupy Rawmoto i ilu ona zawiera członków?
Więc kilku kolegów i koleżanek stwierdziliśmy, że no fajnie by było jeździć w grupie jak samemu. Jest to bezpieczniej, przyjemniej, jeden drugiemu może pomóc w drodze. No i stąd powstał pomysł na powstanie takiej grupy. Grupa jest co prawda nieformalna, nie jest zarejestrowana, ale stwierdziliśmy, że póki co takiej potrzeby na razie nie ma. I nie chcemy, żeby była. Nie ma żadnych tutaj ograniczeń. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy...
No właśnie, kto może zostać członkiem grupy Rawmoto
Nie ma określonego jakiegoś członkostwa. Z nami może jeździć każdy, kto ma ochotę jeździć w grupie.
i posiadać motocykl?
No i oczywiście posiadać motocykl. No i musi to być motocykl to jako takiej pojemności, no żeby tam tę setkę przynajmniej <laughs> rozwijał, nie? Żeby tak nie tak do końca, nie?
To o bezpieczeństwie porozmawiamy za chwilę. A w jaki sposób skrzykujecie się na wspólne wyjazdy? Bo te wyjazdy najczęściej odbywają się, z tego co wiem, w weekendy.
Tak, no najczęściej to w weekendy skrzykujemy się w ten sposób, że na Facebooku powstało konto o takiej nazwie Rawmoto. Tak sobie wymyśliliśmy. No i w ten sposób na tym Facebooku informacje, każdy do Facebooka dostęp ma i te informacje są na bieżąco zamieszczane i każdy zainteresowany z tego może korzystać.
W jakich ciekawych miejscach byliście jako grupa, ale też jako prywatnie?
Byliśmy na przykład na zlocie kończącym sezon w Lesznie, rozpoczynającym też w Lesznie. I tak ogólnie jeździmy po okolicy.
Praktycznie jeździmy są zjazdy motocyklowe organizowane i to w okolicy. No wybieramy oczywiście w stosunku, w zależności jaka jest pogoda, to na większość staramy się jeździć. A no jest tych imprez z roku na rok coraz to więcej, a w tym roku już znacznie więcej jak w poprzednim. No i wybieramy te ciekawsze, tam gdzie wszystkim mniej więcej pasuje i tam jedziemy.
O motocyklistach bardzo często mówi się, że są to dawcy organów, dawcy nerek, a okazuje się tak naprawdę, że na co dzień jeździcie sami na czterech kółkach. Dwa kółka to wasza pasja, hobby.
No to jest hobby, pasja, tak, no można tak powiedzieć. No ale dawcy organów, no myślę, że na takich motorach ciężkich to powiedzmy, że to nie dawcy organów, no są ścigacze, to ci chłopacy to tak więcej trochę tam pokazują swoje jazdy, nie? No ale my, spokojna jazda w grupie, no to nie możemy nazwać, że jesteśmy dawcami organów.
Któryś z naszych kolegów tak ładnie powiedział, tak mi utkwiło to w pamięci, że motocyklista taki prawdziwy to oprócz oleju w motocyklu to powinien mieć olej w głowie. No i to jest takie fajne powiedzenie, no myślę, że tutaj do nas się to tak odnosi.
A spotkaliście się z sytuacjami niebezpiecznymi na drogach?
No zdarzało się, niebezpieczne, no tak zwane, ja wiem, niebezpieczne, gdzieś tam No, kierowcy samochodów no też no, muszą uważać na motocyklistów, bo to jest moment, kiedy wyprzedzamy, wymijamy. No to jest moment nieuwagi. Też się zdarzy, że przed nami zacznie wyprzedzać samochody, wymijać. No są tak, że muszą uważać kierowcy samochodów. Jesteśmy też kierowcami samochodów, no uważamy, nie? Ale to jest chwila, chwila.
Ale chyba jesteście bardziej przewrażliwieni na punkcie motocykli niż pozostali kierowcy.
Myślę, że tak. Taki kierowca samochodu, który nie ma motocyklów, nigdy nie jeździł z motocyklem, no to on tak może uwagi nie zwraca na to, co się dzieje na tej drodze, jak teraz, a zwłaszcza wiosna, lato, no to tych motocyklistów jest, no jest na tej drodze troszeczkę, nie?
Chyba popularne hobby się zrobiło motocykle. Coraz więcej widzimy jednośladów na polskich drogach.
No jest bardzo dużo, bardzo dużo.
Z tego co wiem, w ubiegłym roku, tam na początku sezonu motocyklowego, to były takie statystyki, że w Polsce jest zarejestrowanych ponad 1 milion motocykli, także to jest jakaś tam liczba i o czymś to mówi, nie? Że jest to popularne, nie?
Jaki powinien być dobry motocyklista? Na co należy zwracać uwagę? Czy każdy może nim zostać? Czy no, trzeba mieć jednak jakieś predyspozycje, jakieś chociażby?
Początki są dla każdego może trudne, trzeba być ostrożnym. Na pewno trzeba być na początku ostrożnym i rozważnie podchodzić do tematu, ale myślę, że to, ja myślę, że każdy, że nie ma jakichś specjalnych, kto nie może zostać, nie?
A to jest drogie hobby, motocykl?
No myślę, że tak. To są drogie zabawki.
A zdradzicie nam, ile kosztuje taki motocykl?
No zależy, no to zależy rocznik, marka motocykla i no ale jest drogie hobby, jest.
Ja myślę, że tutaj od tysiąca, dwóch, co to dzisiaj przyjechało, to kończy się na kilkudziesięciu tysiącach cena poszczególnych modeli, które tu dzisiaj przyjechały. Także rozrzut jest bardzo duży.
Wiem, że planujecie również wykonać, to będzie taka pierwsza wasza, myślę, inicjatywa pokazująca to, co robicie. Chcecie wyprodukować koszulki własne, Rawicka Grupa Motocyklowa.
No właśnie, tu kolega, no więcej może Jacek coś powie na temat koszulek. Tam
Rzecznika prasowego już mają.
No koszulki są w trakcie realizacji. Jest pomysł, jakiś tam wzór jest wybrany. W tej chwili wykonywana jest wersja próbna. No i z tej próbnej wersji, która nam się spodoba, najbardziej wybierzemy. No i tam zrealizujemy ten pomysł, że będziemy mieć te koszulki. Fajnie gdzieś pojedziemy, rozbierzemy sobie te kurteczki, to będziemy wyglądać fajnie. Będziemy tutaj reprezentować miasto między innymi i gminę, nie? Bo tutaj symbol tego niedźwiedzia rawickiego będzie na tej koszulce, nie? Także to będzie to również promocja nie tylko nasza, ale również miasta i gminy, nie?
może gdzieś tam w przyszłości będzie można stworzyć stowarzyszenie motocyklistów, żeby to zarejestrować w ten sposób, no, więcej można działać, nie?
Tak, tak. No, ja myślę, że może w tej chwili takiej potrzeby nie ma, ale ja nie mówimy, że nie, że za jakiś czas powstanie formalna i prawna taka organizacja motocyklowa tutaj.
Zaciekawiła nas jeszcze jedna rzecz. Co wozicie w tych pojemnikach, sakwach? Nie wiem, jak to nazwać.
Wszystko, co adekwatnie jest do pogody. Można mieć dodatkowy ubiór, no różnie. Wszystko, co jest pod ręką.
Od ilu lat pan jeździ na motocyklu?
Oj, 35. No jak praktycznie jak miałem 16 lat, to już zaczynałem od Komarka, a przez WS-ki, Panonie, przez Tropika, no tak po kolei, po kolei, po kolei do,
A jaka najdłuższa trasa była?
nie wiem, 700 kilometrów za jednym hibem. O. Pojechałem sobie do Mielna zamoczyć nogi w morzu i przyjechałem do domu. O.
A woda jaka?
Mokra. <laughs>
Okej, dzięki. Okay. Jedna z najdłuższych tras członkowie rawickiej grupy Rawmoto, ale jeszcze podejrzewam wtedy nie było Rawmoto, przejechali Państwo w Bieszczady. Skąd taka decyzja o takim wyjeździe?
No w zasadzie chyba ta decyzja tak spontanicznie się tutaj urodziła. Tak, jechała tutaj grupa autobusem z Rawicza, wycieczka z WTTK. No myśmy się dołączyli do tej wycieczki z tym, że myśmy jechali motocyklami tutaj z kolegą Krzysztofem i z żoną w trójkę. 10 dni w Bieszczadach od 2 sierpnia w ubiegłym roku. Wspaniała pogoda, temperatury ponad 30 stopni, także no fajna, fajna sprawa.
Czyli fajne, fajne wspomnienia z tego wychodzą.
Bardzo, bardzo fajne. No jest troszeczkę, bo to jest 650 kilometrów. Jest co jechać, także no super.
Dla motocyklistów taka spontaniczna decyzja, jedziemy dzisiaj, czy jedziemy za tydzień na przykład w dalszą trasę, to podejrzewam nie stanowi żadnego problemu.
Nie ma żadnego problemu najmniejszego. Wystarczy mieć odpowiednie odzienie, ubranie i dobre chęci. I jedziemy.
No i zgodę bliskich rodziny chyba też chyba.
Rodzina jeździ ze mną w komplecie.
Członkowie grupy Rawmoto, rawickiej grupy Rawmoto, którzy są dzisiaj z nami, za chwilę pokażą Państwu, jak poruszają się po drogach i ulicach nie tylko Rawicza, ale także całego regionu. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny program Kontrasty. Żegnam się.